Cześć, witam was serdecznie. A w dzisiejszym odcinku chciałbym zaprezentować nowy Bey. Jest to Flare Ashura. Jak wcześniej miałem Flare Dragona, prezentowałem wam. Także tutaj mamy coś podobnego, Flare Ashurę, troszeczkę różniącą się driverem, ale układ layera, te malowanie, naklejki to jest to samo. Klik po raz kolejny bardzo, bardzo ciasny. Oczywiście te kulki latające tutaj. Dodatkowo w naszym dysku mamy tutaj łożyska, kulki metalowe. Jest dość to najcięższy póki co dysk, jaki można zdobyć. Troszeczkę inny mamy driver i mi się zdaje, że ten Ashura na tym driverze może mieć troszeczkę więcej staminy aniżeli Dragon. Zaraz sprawdzimy, jak to wszystko wygląda wagowo, jak on się sprawdza w boju. Najpierw przejdźmy zatem do ważonka. Waga jego to jest pięćdziesiąt siedem zero dziewięć, a Flare Dragon ma sześćdziesiąt jeden siedemdziesiąt trzy. Tutaj ten driver z metalową kulką po prostu dodaje mu masy. Klik tutaj jest tak samo, bardzo fajny, efektywny. Zobaczcie, jak one się prezentują. Niemalże to jest to samo. Zaraz najpierw sprawdzimy. Teraz najpierw sprawdzimy, jak on sam wiruje na arenie. Mamy super obronę. Powiem wam, że Bey naprawdę będzie bardzo silny, fantastyczny. Sprawdźmy go zatem z Dragonem. Obaj są defensywni. Także teraz będzie walka o pozycję na środku. Zaraz zobaczymy, który z nich będzie miał więcej staminy. Nie wiem, ja stawiam, że driver Ashury tutaj lepiej się spisze. Jak widać, Ashura naprawdę dużo stabilniej. No i mamy zwycięstwo naszej Ashury. Tak jak mówiłem, driver bardzo super się sprawuje. Bardzo stabilnie zachowała się Ashura.
Bardzo łatwo sobie poradził, może powtórka. I kolejny raz zburstowany. No masakra. Bardzo ładnie sobie poradził. Dobra, ale może Flare Dragonowi założę taki driver. Zobaczymy, jak teraz się spisze w bitwie. No, rezultat mamy taki sam. Bushin, to znaczy Flare Ashura. Póki co jest zarąbiście skuteczny. Teraz zobaczymy, jak sobie radzi z Forneusem. Bitewka z Dragonem. Naprawdę nie sądziłem, że Dragon aż tyle przetrwa. Teraz bitwa z Valtriekiem. Wow. Ale masakra. Zmiażdżył go. Teraz bitewka z Rage Longinusem.
Kurde, brawa dla Longinusa, powtórzę tą bitwę, trochę lepiej go wyrzucę. No i brawo, mamy wygraną Rage Longinusa. Uhu. Ashura wygrywa. Bez problemu sobie z nim poradził. Także sami widzicie, dysk jest naprawdę bardzo silny. Póki co chyba najlepszy defensywny bey w moim zestawieniu. Także ja wam dziękuję za dzisiaj. Polecam wam tego beja. Trzymajcie się, cześć.